No zaczepiasz ludzi. Jesteście, tak, spokój. Jesteście idiotkami. Ktoś przechodzi. Spokój. Słucham? Dzieci skończyłeś zaczepiać? <laughs> Ale ty mówisz do mnie w formie męskiej? A, słyszałeś, słyszałaś. Super. I czym ty się popisujesz, idiotko? Sama mnie zaczepiasz, a kto kogo komentował? Słucham? No, no jesteś idiotką, bo sama zaczepiasz ludzi. No, przechodzę i słyszę komentarze. A propos nóg nie było komentarzu? A nie, nie było, tak. A, a, kole, a koleżanka jeszcze mówi, idź stąd, to jest moje osiedle, wiesz, to jest wolny chodnik. Tak, wolny chodnik, który spaceruje. I ty możesz sobie iść. I ty masz problem. Słucham? Przestań gadać głupoty. Przedtem, przedtem, a te komentarze jakie były przedtem? Męskie nogi i tak dalej. Myślisz, że tego nie było słychać? Ale komentujesz kogoś, ktoś przychodzi i mówisz męskie nogi, to jest normalne, ale to nie jest ważne, kto kim jest. Nie komentuje się wyglądu czyjegoś. No było tak właśnie, no Boże, no idiotka, przed chwilą się przyznałaś. Jesteście dwiema najebanymi debilkami. Proszę, to jest flaszka. Proszę tutaj ten, siedzą, ja wam opowiem, siedzą i komentują ludzi. Ta za mną biegła, nieszczęśliwa niunia najebana. Dwie najebane debilki.